Płyta indukcyjna Electrolux SenseFry EIS8134 to sposób na łatwe i szybkie gotowanie. Steruj nią za pomocą jednego palca, wykorzystując panel dotykowy oraz korzystaj z mnóstwa możliwości i funkcjonalności. Nawet jeśli nie byłeś do tej pory mistrzem gotowania, z płytą Electrolux masz możliwość stać się nim w krótkim czasie. Wymiary tej płyty to 78 na 52 cm. Dzięki technologii Slim-FIT to jedna z najcieńszych płyt indukcyjnych, jaka dostępna jest w sprzedaży na polskim rynku. Ma zaledwie 44 mm grubości. Bez problemu można zamontować ją w miejscu po innej kuchni elektrycznej lub gazowej. Do jej instalacji wystarczy blat o grubości 12 mm w przypadku montażu płyty nad szufladami lub 28 mm grubości, gdy płyta ma być zamontowana nad piekarnikiem Electrolux. Smaż idealnie za sprawą opcji FryAsisst. Specjalny czujnik kontrolować będzie temperaturę podczas gotowania, dzięki czemu Ty nie musisz robić tego sam. Automatyczne utrzymywanie stałej temperatury sprawi, że za każdym razem potrawy będą wprost idealne. Połącz płytę z okapem dzięki automatycznej funkcji Hob2Hood. Wystarczy, że rozpoczniesz gotowanie, a okap włączy się automatycznie i samoczynnie dostosuje swoje parametry do opcji, jakie zostały ustawione na płycie. Tym samym nie musisz martwić się o ustawienia okapu, a jedyną absorbującą cię rzeczą będzie gotowanie. Płyta indukcyjna Electrolux SenseFry EIS8134 posiada 4 elastyczne pola grzewcze Infinite. Dostosują się one do rozmiarów używanych patelni i garnków, przez co gotować będziesz wydajnie oraz z pełną precyzją. Wykorzystuj programy automatyczne i optymalizuj pracę płyty Electrolux. Z funkcją EcoTimer płyta wyłączy się samoczynnie po określonym przez Ciebie czasie. Dzięki timerowi kontrolować będziesz czas na każdym polu grzewczym, a z funkcją pauza możesz czasowo wstrzymać działanie urządzenia, gdy musisz na dłuższą chwilę wyjść z kuchni. Kiedy po powrocie naciśniesz przycisk, wszystkie ustawione wcześniej funkcje zostaną ponownie uruchomione.
Reguluj moc płyty grzewczej za pomocą dotyku. Funkcja Direct Touch sprawi, że błyskawicznie sterować będziesz ustawieniami, przez co gotowanie będzie super precyzyjne. Gotuj błyskawicznie i oszczędzaj czas dzięki funkcji Power Boost. To ona zapewni maksymalną moc, dzięki czemu nie będziesz musiał czekać w nieskończoność na podgrzanie potrawy czy zagotowanie wody. Tym samym przyspieszysz i ułatwisz sobie proces gotowania. Zablokuj wszystkie ustawienia grzania dzięki funkcji Lock. Dzięki temu unikniesz przypadkowego zmienienia ustawień płyty. Gotuj efektywnie dzięki strefom grzejnym Infinite. Dzięki tej funkcji garnek pozostanie równomiernie ogrzany, a potrawa przygotowana będzie szybciej. W filmie wystąpiły akcesoria. Płyta indukcyjna Electrolux SenseFry EIS8134 to płyta, przy której gotowanie stanie się nie tylko łatwiejsze, ale i znacznie przyjemniejsze. Zdobądź umiejętności mistrza patelni dzięki płycie indukcyjnej o nowoczesnych funkcjonalnościach dostosowanych do potrzeb osoby żyjącej w XXI wieku.